Zobaczcie, robota. Normalnie książkowa, nie? Nie wiem, czy wy to widzicie. I tak ta próba orki wygląda, że to jest po prostu pierdzielona katastrofa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jedziemy siać.
Tu jakąś kamerkę coś rozstawię, bo idę za chwilę na obiad. Jeszcze potem wam dogram. Właśnie mnie martwi to pole po tym pszenżycie melomanie, co tam prawie 8 ton było, 7900 ponad, bo tam właśnie będzie wszędzie tak, czyli będzie się pchało, nie? Prędkość około 10 na godzinę jest, dlatego to się wszystko przeschło i to się fajnie przy tych redlicach rozsypuje. No nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie, mi tak nawet się podoba. Teraz już ta robota idzie. Tam spycha się trochę, wiadomo, pcha się na tym kultywatorze. Można by było się pokusić o te zęby, no ale umówmy się, słuchajcie. Co ja będę rozbierał to na 13 hektarów. Jak będzie miało urosnąć, to będzie miało urosnąć, nie? I zmierzymy sobie tu sobie naciąłem na szlifierce pręcik i zobaczymy, jak tutaj jest ten pouprawiane i powiem wam, szału nie ma, jaki kamień się wyrzuci. Widzicie, jakie u nas są ziemie? A tata tam sobie. Jest. A! Chcesz być nagrany? <laughs> W koło była pocięta słoma. To widzicie jeszcze dodatkowo ten obornik, także tutaj niezła poducha się zrobiła. No bo jednak ten gruber to bardziej poszedł w głąb, a nie wymieszał tej ziemi tak, jakbym sobie tego życzył. Ale no w jakiś sposób to idzie. Kultywator jest maksymalnie prawie podniesiony. Część nasion trafiają się, które leżą na wierzchu, ale ziemia jest piach. Także ona sobie te nasiona całkiem przyzwoicie zasypuje. Zaraz znajdziemy jakieś nasiono. No ale ogólnie no to tragedii nie ma, bym powiedział. No jest nierówno, jakoś te redlice tam skaczą. I ta głębokość siewu na pewno będzie różna, dlatego zwiększyliśmy obsadę. Znaczy wydaje nam się, że zwiększyliśmy obsadę. Dlaczego? No dlatego, że ten agregat tak celujemy w okolice 45 do 50 roślin, a ten agregat widzisz, nie ma. Nie ma wysianego. A ten agregat sieje jak chce. Rzepak znaleźć to jest, kurde, w tamtym roku to chyba z godzinę straciłem, jak patrzyłem, bo usługodawca był i siał. A jeszcze to jak do o, jest, widzicie? No więc ono było gdzieś, no, o, widzicie? Rzepak tam nawet na 2 cm można, nie? Także nawet gdzieś, jeżeli on tutaj będzie, przynajmniej u nas, ja tam jak gęście kiedyś głębiej wsiałem, to mi go zaklepało i była do orki. Fakt, że to jeszcze wtedy taki był rok, że Podłoże było trochę nie tak przygotowane, a teraz po tych talerzówkach, po tej talerzówce to jest całkiem przyzwoity temat. Także tak, było uprawione w skos tym gruberem i potem po tym gruberze, no mówię, te resztki nie są tak wprowadzone do gleby, jak sobie bym tego życzył, nie? Dużo jest ich na wierzchu, no ale ponoć to jest takie, tam ci bezorkowcy wszyscy trąbią. Myślałem, że się poddam, nie? Że już nie będę siał, że usługę zamówię talerzowym albo wezmę pług, ale kurde, z tatą tak pooglądaliśmy parę zębów, trochę tam poprzekładaliśmy. No i ten. Tylko żeby teraz trafić. No i mówi, dobra, siej młody, z drugiej strony, no wiadomo, to się człowiek zawsze przejmuje, bo same nasiona na te parę hektarków naszych to 4000, a się na pieniądzach nie ten. O, tu musiał ząb trafić. Zobaczymy, na ile centymetrów to jest. No dalej się nie da. To będzie tak tu. 5, 10, 15, 20, 25, z 27. Czyli jak tak, to tutaj, tu już mniej, to tutaj, a tu też, a to on może szerzej szedł. Albo ta ziemia taka tutaj się trafiła. Albo tutaj może, kurde, dwa razy było jechane. O, tu talerzówka może głębiej poszła. 5, 10, 15. No to aż tak głęboko to ona nie była. No w każdym razie no jest miękko. O, tutaj to na pewno ząb był, co? Tak fajnie sobie weszło. 5, 10, 15, 20 cm. No bo te redlice było tak twardo. O, a tu już jest, o, tu jest tyle. Bo tu była redlica, tu była redlica od grubera, a tu już, o, tu już mi, o, tu już nie jest tak miękko. Znaczy tak, <laughs> no tak, no nie jest tak miękko. Więc tak dotąd, powiedzmy, no to jest na te 5-7 cm. No tak się starałem tą talerzówką, żeby po prostu to w jakiś sposób doprawić, żeby była możliwość tego siewu, tu gdzie było jakiś tam pęk słomy niezebrany, bo tu większość była słomy zebranej. I powiem wam, że ogólnie z tego pola, tam jeszcze sobie przyjdziemy, to jestem całkiem zadowolony. Myślę, że będzie dobrze. To jeszcze, widzicie, się chmurzy zapowiadają deszcz. To wiadomo, no skaczą te redlice. Nie wygląda to jakoś specjalnie cudownie, ale powiem szczerze, że mi się takie bałagany na polu to całkiem nawet podobają. No już nie takie cuda tworzyliśmy. Były jakieś takie akcje po kukurydza, obornik na wierzchu. No akurat to mi się nie podoba, bo moim zdaniem to są straty azotu. Nie wiem, może ktoś z bezorkowców się wypowie. Ja ogólnie jestem tego zdania, że obornik powinien, tym bardziej nasz, od indyków, powinien być wprowadzony jak najgłębiej. Znaczy może nie chodzi o wprowadzenie jak najgłębiej, ale chodzi o to, żeby on był Przykryty. A tak to ten azot jest marnowany moim zdaniem, jeżeli zostaje gnój na wierzchu, a nigdy w bezorkowej mi się wydaje, chyba że to by był jakiś kultus, nie kultus. Także ja tam jestem zdania, że oborniki, jeżeli będzie możliwość, no bo jeżeli nie ma możliwości, no to nie będę się tutaj kłócił. No jeżeli widzieliście, że się nie dało orać, wrzucę wam filmik, nie? Jak to było uprawiane, jakby ktoś tutaj trafił na ten filmik przez przypadek, nie z subskrybentów. No także tu widzicie, tu gdzie była słoma pocięta, to wygląda to gorzej. Te redlice gorzej skaczą i nasiona, o, tutaj jest więcej nasion. I właśnie w taki sposób będzie wyglądało to pole po pszenżycie. Także, no, ale tutaj woda przyjdzie. Zrobi się pacia, czy nie zrobi się? A, co, naplułeś, brzydko zrobiłeś. No nie wiem, woda wmyje, ma przyjść 10 litrów, to te 10 litrów, ten rzepak pod wierzchem, o tak jak tutaj 10 litrów napada, to go tak o, trochę chyba mi się wydaje, że zasypie. A nie wmyję go do tego stopnia, żeby nie wszedł. W glebie jest kupa wilgoci, także on szybko, dzisiaj co tata często patrzy na te kalendarze rolników. Ja to jak już jest do terminu, to patrzę na te kalendarze rolników, natomiast tam kiedy są dobre dni do siewu, kiedy są złe, natomiast jak już jest po terminie, czyli dla mnie to jest tam, o widzicie, no tutaj tych nasion jest więcej, dlatego jest norma siewu. Norma siewu jest zwiększona, prawda? Tutaj będzie na pewno łatwiej znaleźć te nasiona i będzie ich więcej, no bo widzicie, ile tych resztek jest. No i kultywator niestety musi być podniesiony na maksa. Praktycznie, no może nie do końca, ale o i tutaj, no ale no dlatego jest zwiększona ta obsada. Dlaczego tam mówię? No celujemy w okolice 50 roślin. Agregat jest ustawiony na ponad 60. Dlaczego? No dlatego, że to, co my chcemy... O, tutaj leżą dwa nasiona. No ale dobra, no leżą, a tam nie leżą. No tutaj leży, o, tutaj akurat ta redlica nie chciała wejść pewno po... A nie, czekaj, co ja gadam. Tutaj jest ścieżka technologiczna. Tak, to jest ścieżka. To może dlatego. Albo nie wyłączyła się. Może tam się nie wyłączyła ta. No dobra. Dlaczego o tym mówię? No bo ten Famarol sieje jak chce, nie? Tak jak ustawiam go, chcę wysiać w okolicach 2,20 do 2,40 kg, bo tak mi wychodzi tutaj z masy 1000 nasion. Czyli tak, chcemy osiągnąć, już to tłumaczę, dlaczego tak jest. No to nawet jest wyliczenie. Dlaczego tak jest? Już tłumaczę. 50 roślin, tak celujemy w 50, bo część pewno nie powschodzi, albo będzie miała utrudnione. No lepiej wziąć na to poprawkę, no warunki są jakie są. 50 roślin, 4,66 masa 1000 nasion, energia kiełkowania 99, czyli mamy 2,35 kg. Teraz 2,35 kg razy 0,6 kg to jest 2,95. Lub plus 8 kg to jest 3,15. Dlatego jest ustawione na 3,15, bo ten agregat po prostu na tyle oszukuje. Około 0,6 do 0,8 w zależności od grubości nasion. No co ma, tak, ja wiem, że wy teraz oczy ze zdumienia przecieracie, czy tam uszy. No ale taka jest prawda, no ja tu nie będę słodził jakoś, ten famarol to jest po prostu, wiecie, nieporozumienie. Ale no dzięki temu, że tutaj u nas się sieje, to wiecie, tereny bardzo ładne, bym powiedział, tutaj tej Lubawy i w ogóle, bo naprawdę fajni ludzie moim zdaniem tu mieszkają, ale nie mówię tutaj o sobie, znaczy ja ogólnie też uważam, że jestem fajnym człowiekiem, nie? <laughs> Ale nie no, mówię o tym, że no nie są to jakieś tereny, gdzie te gleby są super i tutaj na wszystkich gospodarstwach nie ma jeden przy drugim John Deere'ów, Fendtów i tego typu tam tematów. Ziemie są czwórki i piątki, więc się pracuje z etorami, famarolami, tak? I przez to po prostu... Ale źle, Przemek, źle nasypałeś. A to będzie spuszczane. No i przez to, bo tak, to, no, to jeżeli ziemie nie są najlepsze, plony są dużo gorsze wtedy, no to i nie ma na sprzęt, tak? No, ale ksiądz ma wtedy lepiej, no bo jak siejesz takim famarolem, który na tyle oszukuje, to musisz konkretnie na kolektę dać, żeby urosło, nie? <laughs> No, także księża, oj kurde, księża zadowoleni, bo na takich słabych ziemiach, nie, jeszcze zwierzyny dużo, to się trzeba dobrze modlić, żeby to rosło. No i tyle, no i co? Gdzie ja tego pręta mam? Będziemy tutaj, zaraz wam coś dogram. Tutaj może z jedno, dwa ujęcia, bo telefon już się podładował, żeby coś tam było widać, jak ta robota idzie. Oczywiście tego filmiku, no może go dodam, no nie wiem, wolałbym dodać ten filmik po prostu jak już po wschodzie, nie? Żebyśmy sobie jakoś to tam popatrzyli, określili. No tutaj ten poprzeczniak, który był na tamtym filmiku, który tak właśnie nie chciał tutaj ten gruber wchodzić. Ale rzepak, a tu kamień. No to ile, no? 5, 10, 15. To jakby płytka orka. O, tutaj mniej. Tutaj. O, tutaj w ogóle to masz 10 centymetrów.
A, źle zrobiłeś. Jeszcze. Coś tam sieje. Mi chodziło robiąc ten agregat, że nie latasz z latarkami, tylko wszystko pięknie widać, nie? Wszystko pięknie widać, jest liga liść. W tej bezorkowej go zmierzyłem, ale tylko na jednym polu, bo nareszcie nie było możliwości, bo tam raz się jedno, raz się drugie robiło. Ale na hektar pojechałem, w sensie z dojazdem hektar zrobiłem. I poprzeczniaki tak mocno szeroko to spalił, ale na lekkiej ziemi, nie na glinie, 17 litrów. Ale to nie będzie koniec tego filmiku, bo po prostu nie obrobię go na tym etapie, tylko poczekamy. O, zaraz sobie zamknę. Poczekamy, no, czy się uda w ogóle coś, wiecie, czy będą wschody, czy nie będą wschody. Bardziej twardo, ale jest wilgotno. No resztek to jest, kurde, po prostu w takie coś to nie siałem, ale jutro, już się chmurzy, jutro i pojutrze ma spaść tam około 10 litrów w teorii. Dobra, teraz tak, no wygląda to w ten sposób. Powiem tak, osobiście wygląd tego pola mi się bardzo podoba. Mi się bardzo podoba, natomiast nie podoba mi się to, w jaki sposób są umieszczone te nasiona, bo no jest po prostu, no wiecie, no ja nie mam maszyn takich, żeby wprowadzić te resztki pożniwne, nie wiem, może Kultus czy jakaś tam inna maszyna, może jakby był Konskil D Delta, on jest 9-łapowy, może jakby był Spec HD, on by głębiej wprowadził te resztki, talerzówka była w miarę głęboko wpuszczona, ale jest poducha z tych resztek. Bardzo dużo tych resztek jest, więc no kultywator z automatu, no te redlice idą jak chcą, nie? Te redlice idą jak chcą, tu gdzieś nasiono widziałem leży. Tutaj. No i teraz co? Przyjdzie deszcz, jakby je trochę wmył, tutaj za ten. Nie wiem, mi się zaklepał, może nie zaklepał, tylko że ten. No zapowiadają jakieś 10 litrów w niedługim czasie, ogólnie tam ze 20. No i termin mamy w miarę, no jest, no, szału nie ma, no bo jest 24, jakby to był tam 15. 15 to się nie sieje, bo jest święto. No i tak to wygląda, gdzieś jest więcej resztek, gdzieś jest mniej. No i tak ciężko powiedzieć, co z tego będzie, nigdy takiego czegoś w życiu nie robiłem. I powiem wam tak całkowicie szczerze, ja chciałem spróbować tej bezorki, bo dużo się trąbi o tym, że ten pług niszczy tą glebę. I miałem w planie Spróbować tej orki na jednym polu. I wyszło w tym roku z rzepakiem tak, że jedno pole jest tylko zaorane, a 12 hektarów, dwa pola taty, jedno moje, bo ja mam tylko jedno pole w tym roku rzepaku, są zrobione w ten sposób, że ten gruber był bardzo głęboko, no bardzo, no głęboko wpuszczony, stalerzowane, wcześniej było stalerzowane i po gruberze było doprawione. No i wygląda to w ten sposób. Ja jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. Trochę się cykam.
Nie widać.
Będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza. Nagrywam. Ja się trochę cykam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej. Nie, ja wracam. Czego? No wracam, bo się trochę cykam. Kurde, szkoda.
Trochę się cykam. Jak to będzie? No ale nie ma tak, że wszędzie te nasiona leżą. No gdzieś tam one są w jakiś sposób przykryte. No i tak patrząc na to, jak babcia nieraz tak, tą rzeżuchę. Wilgoć jest, bardzo dużo jest wilgoci. Jest fajnie generalnie. Taki bałagan mi się podoba. Babcia rzeżuchę, kurde, na wacie na wacie mokrej wacie sieje i kurczę, rzeżucha rośnie. No to może w tej słomie też to jakoś tam się ogarnie. Warunki może będą spoko. No zobaczymy, no mam nadzieję, że deszcz mnie uratuje. A co będzie, to będzie. Może tam koło domu to jestem przekonany, że będzie ok. Tutaj tak chyba no najgorzej to będzie. Bo to jest ta ziemia taka cięższa. Widzicie. Ona tutaj, te pole to fajne jest. To właśnie tu było te 8 ton, ale tu żadnych takich rekordów. No pszenżyto akurat, no to tak. To fajnie wyszło. Natomiast tutaj nigdy żadnych tam rekordów na tych polach nie ma. Widzicie, rzepak na słabej ziemi w tym roku 3700, a tutaj miał bardzo dużo wilgoci i gęsto wysiany był za gęsto. No tak tam wyszło. Ten agregat, mówię, to tak wiecie, nie zawsze to się udaje tak jakby człowiek chciał. Nie ma co tu tworzyć. No i co? I tutaj ten rzepak 3 tony, kurde, a na takim piaszczystym stanowisku w tym roku pyknął, kurde, 3700 i to jeszcze rzepak po rzepaku. Ale ten film będzie znowu długi. I teraz tak. Jeżeli chodzi o to, jak to pole wygląda, to jeżeli bym siał tutaj 200, może inaczej, 400, 450 roślin, bo już też tak próba była tutaj bezorkowa na środku po zazielenieniu, więc agregat to tutaj to pięknie wygląda do tego, co tu było i był plon 7,3 chyba tony. Tam to normalnie redlice to w powietrzu, pełno ziarna na wierzchu leżało, no ale dlatego była norma wysiewu zwiększona i całkiem spoko. Wschody były lepsze jak po orce. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? I mówię, ja bym był dużo bardziej spokojny, jeżeli, nie wiem, hybrydę bym tu siał w ilości tam 60-70 roślin. No a tu jest około 50, mam nadzieję, że wyjdzie, to się jeszcze okaże.
No i tyle, no nie nagrywam już nic więcej, bo mówię, chcę dzisiaj te pola posiać. I ten. Zobaczymy, no. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekaw. Może będę bardzo zadowolony, może nie, może... Ale to i tak jest taki temat, że nie, żeby się od razu poddawać z tą bezorką, tylko jeżeli by była kolejnym raz, może za 2 lata, 3, taka sytuacja, no bo nie ukrywam, po orce to dużo bardziej mi się podoba, no bo jednak ta redlica, wszystko jest tak, jak człowiek by planował, że to idzie. Ale ogólnie może ten, jeżeli to wszystko powschodzi, to będę próbował dalej. A co jest jeszcze za temat, jeżeli by się takie coś powtórzyło, jeżeli by w tym, o tutaj jest nasiono, trzeba podeptać, trzeba pochodzić, ludzi zaprosić i podeptać, albo wałem trochę, nie, wałem nie można, bo jak zaklepie to ten. Jeżeli taka sytuacja by się powtórzyła, na przykład za rok czy coś, to trzeba by było ściągnąć na przykład kolegę Adama, bo chyba Adam teraz ma ten agregat, z aktywnym, wymieszałby to i Kvernelandem wtedy by wsiał po prostu z redlicą talerzową i jeżeli to by się sprawdziło, to wtedy takiego Kvernelanda tam za te, nie wiem, 30, może 40 tysięcy, nie? No zobaczymy. Tak, jesteśmy na polu, tutaj w tych resztkach widać ten rzepak powschodził oczywiście nierówno, tu jest dużo wyższy. Tutaj nie wiem, to pewno chwast będzie, raczej tak. I nie był przytrzymany przez te środki. Tutaj rzepaczek dalej, mimo tego, że nasiona praktycznie bardzo słabo były przykryte, tam ciężko powiedzieć, to raczej będzie chwast. Tak, to jest chwast. Jaki nie wiem, bym musiał spojrzeć. Tutaj troszeczkę chlomazon go rzepaczka przytrzymał. Tutaj nasionko u góry i ten poległ. Ten poległ. Ten akurat poległ. Także ta obsada, która była założona, te 50, to na pewno takiej obsady nie będzie. Tu jest, tu jest, tu jest. O, tutaj. No i tyle. Fartnęło się. Tu jest. Tutaj coś będzie, czy nie będzie w tej resztce? No, tutaj jest, już się korzeni. I tam też jest. Tam jest dopiero tam. Także ta obsada jest, no taka, zobaczymy. Padało tydzień. Jeszcze zobaczymy, co z tego powychodzi. Na pewno go odchwaścimy. Jedno liścienie za chwilę pójdą. Jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tam jest, tam jest, tam jest. Tu jest, tu jest.
Tu jest, no nie jest ta obsada taka tam potężna, o tutaj za dużo jest go, ale myślę, że coś z tego będzie. No padało tydzień, także potem po orce też nie byłoby mowy. Mamy dzisiaj 4 września. Tutaj gdzie mniej resztek, może czy lepiej to wygląda? No nie powiedziałbym, czy lepiej. No nie jest to w rządkach, nie jest to tak jak z reguły tym agregatem wychodzi ten wysiew. No ale no co tu wymagać? Takie warunki były. Jakby była susza, to bym był na pozycji przegranej i pewno by było trzeba to przesiewać, bo jakby było sucho, te nasiona były tak umieszczone, to nie ma opcji, że ten rzepak by powschodził w tej słomie po prostu. A tak no jakoś się tutaj poprzebijał. Po prostu no leżał w suchej ziemi i tylko te deszcze mnie uratowały. Czy z tego coś będzie? Ciężko powiedzieć, mam nadzieję, że tak, no bo widać, że tego rzepaku jak się rzuci tutaj okiem, no to jest. Także odchwaścimy i miejmy nadzieję, że będzie. No jest, no. Jest nierówno, ale jest. Ale jest. Tu gdzie redlice skakały, to wiadomo się posuwało, tutaj więcej wypadło nasion. Ten agregat podskakiwał. O, co, wykiełkowało? Tak, widzicie? Mimo tego, że nasiono, ale nie, to pewno liścienie wyciągnęły po prostu tutaj tą okrywkę, tak, nasienną na górę. No i tyle, no miejmy nadzieję, że coś z tego będzie, ale no jeżeli chodzi o rzepak i ten mój agregat, no to przyszłościowo, no nie, okej, po zebranej słomie jak najbardziej bym mógł próbować. Natomiast w takiej ilości resztek pożniwnych, no mówię, tu mnie tylko uratował deszcz. Jeżeli by był agregat talerzowy, o proszę, został kłos. Jeżeli by był agregat talerzowy, to nie byłoby takiego problemu, ale no na razie nie ma planów inwestycyjnych na takie tam rzeczy. No także jestem dobrej myśli. To na razie tyle ode mnie, trzymajcie się.